Wbrew obiegowym opiniom, że jest cisza, zastój, że nic się nie robi, ja jestem przeciwnego zdania. Benedyktyńska praca komisji i prokuratury doprowadziła do wielu wspaniałych, ale przygnębiających odkryć, mówił na antenie radiowej Jedynki Andrzej Melak, prezes Komitetu Katyńskiego. Mija dziewięć lat od katastrofy samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery pod Smoleńskiem. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zginęło w niej dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym prezydent Lech Kaczyński. Delegacja leciała na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Prowadzący stwierdził, że wraz z objęciem władzy przez Prawo i Sprawiedliwość wielu obiecywało sobie, że nastąpi przełom w wyjaśnianiu przyczyn katastrofy smoleńskiej. Wbrew obiegowym opiniom, że jest cisza, zastój, że nic się nie robi, ja jestem przeciwnego zdania. Benedyktyńska praca komisji i prokuratury doprowadziła do wielu wspaniałych, ale przygnębiających odkryć, mówił Andrzej Melak. Szef Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, przyp. Redaktor, pan Miller powiedział na nagraniu, że wynik polskiego śledztwa musi być tożsamy z tym, które prowadzili Rosjanie. Bo co by było, gdyby naród przez chwilę zwątpił, dodał. Andrzej Melak przypomniał również o przeprowadzeniu ekshumacji. Przeprowadzono przecież ekshumację, które przez wiele lat blokował poprzedni rządu i poprzednia prokuratura. Zaniechano rzeczy, która w tego typu katastrofach jest jedną z najważniejszych, czyli wykonania autopsji, zaznaczył polityk. Wiadomo, że po pół roku od przywiezienia zwłok, pochówków, rząd pana Tuska o zaistniałych pomyłkach, gdzie pomylono ciała, dodał.